Panno, usłysz nas, Panno, wysłuchaj nas. Ojca z niebios oblubienico uwielbiona, zmiłuj się nad nami. Syna Bożego Matko błogosławiona, zmiłuj się nad nami. Ducha Świętego mocą zapłodniona, zmiłuj się nad nami. Trójcy Świętej siedzibo niesplamiona, zmiłuj się nad nami. Nad wszystkie zastępy błogosławionych duchów wyniesiona, zmiłuj się nad nami. Jana Chrzciciela dzieciństwem uweselona, zmiłuj się nad nami. Przez patriarchów upragniona, zmiłuj się nad nami. Przez proroków oznajmiona, zmiłuj się nad nami. Z apostołami w wieczerniku zjednoczona, zmiłuj się nad nami. Z męczennikami męką uświęcona, zmiłuj się nad nami. Przez wyznawców wysławiona, zmiłuj się nad nami. Przez dziewicę ulubiona, zmiłuj się nad nami. Z Marią Magdaleną pod krzyżem w łzach pochylona, zmiłuj się nad nami. Nad wszystkich świętych, nad wszystkie święte ozdobiona, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, przez anioła pozdrowiona, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Manno słodkości, módl się za nami. Płomieniu miłości, módl się za nami. Gałązko wonności, módl się za nami. Władczyni godności, módl się za nami. Obrończyni naszej słabości, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Perło kosztowna, módl się za nami. Komnato stosowna, módl się za nami. Królowo cudowna, módl się za nami. Bramo warowna, módl się za nami. Aniołów radości bezmowna, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Matko wybrana, módl się za nami. Przed wiekami umiłowana, módl się za nami. Linio prosto narysowana, módl się za nami. Wieżo ku niebu zbudowana, módl się za nami. Przyjaciółko niezrównana, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Piersi miodna, módl się za nami. Aniołom podobna, módl się za nami. Różami zdobna, módl się za nami. Niebios godna, módl się za nami. Miłością płodna, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Owieczko łagodna nad Panny, módl się za nami. Córko matki swej Anny, módl się za nami. Gładząca czyn Ewy zachłanny, módl się za nami. Okrzyku nieustanny, módl się za nami. Słodyczy anielskiej manny, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Najśliczniejsze stworzenie, módl się za nami. Wyższa nad pokolenie, módl się za nami. Bożych spraw utwierdzenie, módl się za nami. Cała czysta jak istnienie, módl się za nami. Przyjaźni połączenie, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Miłosierdzia naczynie, módl się za nami. Pogodo, co nie przeminie, módl się za nami. Łaskiś pełna, Twe imię, módl się za nami. Wśród niewiast świecąca jedynie, módl się za nami. Proś, niech nas kara ominie, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Piersi słodka krynico, módl się za nami. Wysoka służebnico, módl się za nami. Sybillińska dziewico, módl się za nami. Pod krzyżem lamentnico, módl się za nami. Jasna miłości świeco, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Matko Pana i Boga, módl się za nami. Człowieka nadziejo droga, módl się za nami. Bóstwa sługo uboga, módl się za nami. Szatana klęsko sroga, módl się za nami. Aniołów Pani błoga, módl się za nami. Przez święty dzień Twojego narodzenia wspomagaj nas, Pani. Przez święty dar Twojego przyzwolenia wspomagaj nas, Pani. Przez święty ślub dziewictwa Twojego, Panno, Gwiazdo Morza, wspomagaj nas, Pani. Przez dziewięć świętych miesięcy, kiedyś Syna Bożego w żywocie nosiła, wspomagaj nas, Pani. Przez święty połóg Twój, gdyś Boże niemowlątko karmiła, wspomagaj nas, Pani. Przez radość Twoją, kiedyś przez mędrców z Synem odnaleziona była, wspomagaj nas, Pani. Przez święte ofiarowanie w świątyni, przykładny wzór pokory, wspomagaj nas, Pani. Przez święte siedem lat, kiedyś w Egipcie z Synem swym błogosławionym przebywała, wspomagaj nas, Pani. Przez święte trzy dni, gdyś z boleścią go szukała, wspomagaj nas, Pani. Przez święty dzień sobotni, kiedyś wiarę zachowała, wspomagaj nas, Pani. My, grzeszni Ciebie, Maryjo, prosimy, wysłuchaj nas. Abyś Kościół Twój błogosławiła i w stanie łaski na zawsze utwierdziła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. Abyś zastępy dominikańskie wmieszała w orszaki niebiańskie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. Byśmy dla Twojej i Syna Twojego miłości żyli jak lilie w czystości. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. Aby przez wieki trwała w mocy nasza reguła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. By przez Twe święte staranie owocne było nasze kazanie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. By podobał się Tobie nasz klasztor w każdej próbie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. Byś od nas w miłości wzajemnej wiernych nie odwracała oczu miłosiernych. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. Byś swych przyjaciół zawsze i teraz raczyła miłować i wspierać. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. Byś się do naszych próśb przychylała i dary Syna Twojego nam jednała. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. Byśmy z owocu żywota Twojego korzystali do dnia ostatecznego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas.
Córko Boga Maryjo, wejrzyj na nas. Córko Joachima Maryjo, kochaj nas. Córko Anny Maryjo, przyjmij nas. Owieczko Boża, Tyś nadziei brama, przenieś nas do Syna Maryjo. Owieczko Boża, połącz nas z Synem sama. Dziewicza Lilio. Owieczko Boża, Królestwo Odpocznienia, daj nam wszystkim, co czas wygnania przeżyją. Amen. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, za przyczyną błogosławionej i chwalebnej Bożej Rodzicielki Maryi, wraz ze wszystkimi świętymi ochraniaj nasz dom i nasz zakon od wszystkich przeciwności oraz osłaniaj łaskawie od zasadzek wrogów. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.